Dobra. Zaczynam grę.
Tak. Okej.
Przyciski będą mi się... Aha, jeszcze nie sprawdziłem przecież, na jakim tym będę mógł nagrywać. F P S-ie i to wszystko. Dobra.
Aha. Dobra, oglądamy prolog, tak?
Tak.
Okej. Jak na razie widać nic. <laughs>
Nie widzisz? Dead Space? trzy napisu.
Dead Space trzy, widzę to. No widzę. O, są dwie postacie. Fajnie to wygląda. Bo oglądałem gdzieś właśnie jakiś ten, z jakiś filmik, to była tylko jedna postać.
A to... Ale dziwnie wyglądają. <laughs>
No nie? Ja jestem chyba tą drugą z tyłu, <laughs> a ty jesteś tym typem teraz. Ale strasznie cicho mówi.
No, cicho strasznie. Będę musiał to chyba podgłosić.
Może dlatego, że jest śnieżyca.
No dobra, no to wrzucimy.
Dobra. No to jesteśmy.
A, już. Myślałem, że dalej film był.
Tak, już jesteśmy.
Dobra, no to...
A nie mam żadnej amunicji.
No, nie ma. No to siemanko, z tej strony Polski Demon.
Siema, z tej strony Royen. Yy, gramy w Dead Space'a trzy na poziomie normal. Jak widać, gramy razem w, w module Co Op, czyli kooperacyjnej. Dobra, gdzie mamy się teraz udać? Tak w ogóle.
Nie wiem. Jak na razie to jest śnieżyca.
Press and hold B.
Nigdy w Dead Space trzy nie graliśmy. Tak no.
Nigdy w żadnego Dead Space'a nie graliśmy. Ale zaraz zobaczymy.
Więc to, no, pierwsza przygoda.
Aha, jak naciśniesz B, to masz pokazaną ścieżkę.
Tak?
No.
Aha. Mapa jakaś taka. Dobra. Gdzie ty to przeczytałeś? Ja nie widziałem.
No, było, wyświetliło się przed chwilą.
Ja jeszcze napisy bym włączył, wiesz?
O, patrz, można <laughs> biec shiftem. Znaczy biec.
Aha, no, no.
Szybciej iść.
Poczekaj sekundę, ja włączę napisy. Spoko. Dobra, gramy dalej. Wszystko... Czy włączyłem już napisy?
Dobra, musimy biec tutaj gdzieś. Czekaj. Można dać zbliżenie. <laughs>
Zbliżenie?
O, ej, ty, uderzyłem cię.
No... No właśnie.
O, nie na księżyc.
Ale nie, jak, jak?
Dobra.
Aha, jeszcze bym może opcję sprawdził, żeby mieć wszystko na najwyższym, czy te, jeżeli mogę. Sprawdzić? Poczekaj sekundę.
No, możesz sprawdzić. Fajne widoki tutaj nawet.
Zanim zaczniemy. Dobra, przepraszamy za cięcie. Jak zmieniałem opcję, to mi się coś tam wyłączyło. Nieważne, dobra, gramy dalej.
<laughs> Dobra, okej.
<laughs>
<laughs>
Z czego masz bekę?
Z niczego.
No, fajne widoki.
Poczekaj. A tu widzę, a patrz, jaki tu jest rozwalony statek.
O.
Niezły motyw.
Dobra, chodź.
Tam na dole nikogo nie widać.
O Boże, co to za przycisk?
Okej.
A, to klawiatura! Pff.
Okay. A co?
I czym to się podnosi? E.
Tu, tu chyba jakiś ekwipunek mamy, no. Tak.
Nie wiem.
Czekaj.
Podnoś tam.
Manual reload.
Aha, musimy tu znaleźć yy, jak wejść.
To wiadomo.
Przez R. A, teraz mam amunicję. Dobra.
No właśnie, weź pozbieraj sobie tutaj tą amunicję.
Dobra, coś tam mam.
Ja mam dwadzieścia sztuk chyba.
Muszę strzelać, bo mi mówi. Strzelę se raz. A! Ale jaja. Ej. Wiesz co? Po prostu, po prostu kliknąłem prawy przycisk, strzeliłem i odblokowałem drzwi.
Co?
Nawet, <laughs> nawet nie chciałem tego zrobić. <laughs> Czaisz?
<laughs> No to nie wiem. O Jezus. Jezus.
Co to jest?
Ty patrz, jakie to wytrzymałe cholerstwo.
No, no w końcu to jest Dead Space, tak jak nazw w nazwie, na nazwie. Zapomniałem, że będą tu potworki przy takim klimacie. Dobra, chodź, idziemy dalej? Chodź.
No, idziemy.
A można z pierwszej osoby? Nie, nie można. Co jest?
O kurde.
Ej, fajnie się tak strzela. Takie trochę...
No, fajne efekty ten. Jak, że go przepołowiło tak jakby, bo go chyba w brzuch postrzeliłem.
A to nie wiem, nie zwróciłem uwagi. Po prostu fajnie się strzela. Jak można tak nawalać.
Musisz amunicję oszczędzać w miarę.
No, właśnie próbuję tak w miarę. Na spokojnie.
Ale y, też y, przy każdym ciele możesz znaleźć trochę amunicji.
Tak, tak. Szukam właśnie. Znaczy podnoszę. O kurde. Aha, wzięło go gdzieś tam. Dobra, idziemy na górę.
Albo podskoczył sobie.
Nie, fajnie, już mi, już mi się ta gra podoba i ogólnie co op. Fajnie, możemy sobie ten. O, chodź tu. Musimy obydwaj przytrzymać. Trzymasz?
Aha, okej, okej, czekaj.
Czekam na partnera, dobra.
To jakaś bomba jest, czy co?
E, nie wiem. Może to jest ten... E, jak to się nazywa? Ten ko kod?
Koder, czy jak, jakoś tak chyba.
Koder, o. Ale nie wiem.
Zobacz, jaki mod.
No. Co tam pisze? Aha, że można skakać. O cholera. Mam nadzieję, że tu mnie nic nie może uderzyć, bo tak naprawdę nie ogarniam.
Musisz przez, przez dziury musisz przeskakiwać.
Coś tam przeskakiwałem. Dobra.
Nie wiem, czy żyjemy.
O. Co tu się dzieje? Ja tym kontroluję? Cholera.
O cholera. To leci na mnie.
Tylko się przesuń! Przesuń się!
<laughs>
Mam nadzieję, że cię nie trafiło.
Nie wiem. Moja postać spada. Gdzieś.
Nie, jest chyba git.
Nie, dobra.
Wstajemy.
Jaki smutny.
No, no. Ty widzisz tak samo tą scenkę, jak ja?
Tak, tak.
Znaczy wiadomo, tylko czy z innej perspektywy. Nie wiem. Nie z tej samej.
No ja nie wiem, z jakiej ty perspektywy widzisz.
<laughs> No dobra.
Hm.
Nie będę tłumaczył.
Z tyłu jakby jestem teraz tego gościa.
Tak, tak. Nie, na pewno tak samo.
Earl Serrano, always the optimist. Well, he said I should take this into the city. He said there's still time to stop it, sir. There's still time. We lost control! And now, for the love of Earth and the sovereign colonies, we've got to do what's right. You love the Earth, son. Your mom and Yeah, yes, of course. Good. Glad to hear that.
Aha.
Uuu.
Aha, no i on to weźmie i my będziemy później pewnie z-, za tym biegali z powrotem. Nie.
Zrozumiałeś coś z tej scenki?
Mm.
O czym mówili?
Nie do końca. Coś tam pyta się, czy kocha mamę i tatę i w ogóle. Ale nie, nie, nie do końca, wiesz, co biega. <clears throat> Co to się dzieje?
Brothers and sisters, the age of man is at an end. We have become
No, dwieście lat później.
to go around.
<clears throat>
Corporations that we once trusted.
Aha, to jest chyba na tym księżycu.
Coś tam pisze, że koniec ludzkości już jest w pobliżu, coś w stylu. Czy pisze? Pisze? Nie wiem.
I have to. Just take care of yourself, okay?
You Isaac Clarke? Get the fuck off.
Tim?
Who the hell are you?
Lift him up. Up!
Ej, strasznie mam cicho te dialogi, wiesz?
No ja tak samo.
Time, so I want to make this brief. I understand you're something of an expert on markers.
Może podgłosimy sobie.
You created one.
No daj, dobra. Oj, sorry. Audio.
Który to może być?
Voice. Ale to może być na przykład twój głos, nie wiem. Dam sobie do pięćdziesiąt. Powiedz, kiedy będziesz gotowy, żeby sprawdzić.
No, już możesz.
Albo to też sound effects mogą być.
Możesz sprawdzić.
Your government made me.
O.
And you destroyed two, which is why we're here.
O, ja trochę to głośniej słyszę.
Got a job for
Ja też, jest dobrze.
No. No! I'm done with that. You find somebody else for your suicide mission.
you. We did, before we lost contact with her. She told us to find you.
Ellie. Where is she? What'd you do to her? Where is she?
Unitologists have breached the inner concourse.
Uuu.
We can't hold them!
Captain, run out of time. Gotta go.
Chyba wybuchło.
She's out there all alone, Isaac, and I can't help her unless you help me.
To jest chyba jego dziewczyna.
Okay. Okay!
Here. Let's get moving.
<clears throat> Chcą, żeby, chcą, żebyśmy dołączyli do jakiejś tam misji. Z nimi on tam nie chciał, ale będzie musiał, bo, bo jest tam sama gdzieś. Nie wiem, w tym świecie. Czy cholera wie. Aha, mogę teraz podnieść? Ja się ruszyć nie mogę coś. Może muszę na...
A ty gdzie jesteś tak w ogóle?
No dobra, teraz się mogę ruszyć. A gdzie ty jesteś?
Ja jestem chyba, ja jestem chyba jednym z tych jakby... Z tych, co zaatakował twoją postać tak jakby. Czekaj, obrócę się. O, widzę cię. Ty jesteś w pokoju.
O, tu jesteś.
Ja jestem tu takim, wiesz.
A skąd ty przyszłeś?
Z korytarzu.
Nie, dobra, popatrz, co tu jest. Czekaj, bo...
No, pozbierajmy tutaj wszystko.
Co tu było?
Ja wziąłem coś, nie wiem co tam wziąłem.
Nie wiem. Zajumałem ci to.
Coś jest?
Okay.
Hmm.
I said I'd help you. Now where's Ellie? How long has she been missing?
Just shut up and get over here. We'll explain later.
Idziesz?
Tak, idę, idę.
Hey. Who the hell are you guys?
EarthGov's last battalion. Name's Norton. Captain Robert Norton. Sergeant John Carver.
Last battalion, what do you mean?
Last means last, genius, as in no more left. Looks clear.
Hmm.
No more left.
There's our ride. Let's go.
Dawaj.
O kurde.
Biegniemy.
Wiesz co się dzieje?
No, jakaś wojna, nie wiem do końca, o co chodzi. Zaatakowali nas po prostu. Ale nie wiem kto.
O.
Trudno jest mi powiedzieć, co się dzieje. Nie wiem, idziemy teraz chyba jego dziewczynę uratować. Ale nie wiem, czy to już teraz?
Dobra, biegnij, bo, bo nas celują chyba. O kurde. Z tyłu.
Norton, these are unitologists! Why are they trying to kill us?
Tak, tak. Ty masz tylko jedną broń?
You! They're trying to kill you!
Tą samą?
What?
Nie wiem, jak zmienić.
Get get out of there and shut your trap.
Nie, ja, ja mam jeszcze rolką.
O, okej, zmieniłem.
Ja mam, ja mam jeszcze coś a la shotgun chyba.
Dobra. A, tutaj na drabinę.
Poczekaj, bo jak zmieniam broń, to tym środkowym, ale później co klikam?
No, wybierasz yy, którąś z broni.
Aha, wybierasz i zostawiasz po prostu. Aha, dobra. Chodź.
Aha, tutaj.
No tak mi się wydaje.
Why are these fanatics after me?
You've destroyed markers in the past, Isaac. That makes you a direct threat to their plan.
Plan?
Some end-time prophecy based on the markers.
Convergence?
Yeah, Ellie thinks you could stop it.
So now she's missing and they followed you here?
Yes, now get to the roof of the Dredger Corp building. There's an extraction team waiting.
Aha, to jest otworzone.
Tu jest chyba amunicja.
Dobra, musimy iść tam. Nie wiem do końca gdzie, gdzieś na dach. Czeka na nas jakaś tam drużyna, dawaj. Tylko gdzie? Którędy?
Tu jest, są jakieś drzwi.
Czekaj, co to było?
Widzisz mnie?
Nie. Tak, tak.
O. Widzisz, jak świecę lampeczką?
A, tu. No. A, tak się lepiej patrzy na wszystko. Dookoła. Dobra.
O, wow.
Dobra. Tylko, że... Aha, kontrol się tak robi.
To jest to chyba.
Oj, sorry. Kopnąłem cię chyba. X-em się kuca. Szkoda, że nie kontrol. Byłoby mi łatwiej. A, czekaj, coś było.
Już. Widziałeś to?
Shit.
Nie.
A ty go zastrzeliłeś.
The freeway.
Unmanned transports.
Nie.
They don't stop for anything.
What about our stasis unit?
O shit! Auto mi przejechało.
No, zauważyłem.
I co teraz?
Nie wiem, poczekaj, zobaczmy.
Ty jesteś ten normalnie, normalnie w grze jesteś?
Nie, tu od razu.
Shit.
The freeway.
Tak.
Unmanned transports. They don't stop for anything.
Tutaj masz jakieś ten.
What about our stasis unit? We can slow the traffic and get across.
Nie wiem, co trzeba zrobić. Aim and press C. A. Co, tyle? O co chodzi?
Też nie wiem.
No, one za bardzo się...
Pod... Podejdź do, <laughs> podejdź do tego, bo cię jeszcze rozjadą. Podejdź do tego i naciśnij C.
Klikam. Statis Recharge. Chodź, wróćmy się. Zobaczmy, czy tu coś nie leży. Co potrzebujemy, czy coś w tym stylu. Widzisz coś?
Może potrzebujemy jakiegoś klucza do tego. Nie, przez chwilę y, tam to się pokolorowało na czerwono.
No, nie rozumiem do końca, o co chodzi. A może tędy po prostu tu się da przejść? Ups. Nie.
Mm.
A jeżeli da się, to jak się skacze?
A jak się skacze?
Właśnie nie wiem. O kurde. <laughs> Nie przejechał.
O.
Dobra, jeszcze raz. Nie wiem. O co chodzi.
Czekaj, nie naciskaj jeszcze, ja zobaczę,
Freeway,
Poczekaj,
popatrzę sobie na
unmanned
cio.
światło.
transports. They don't stop for anything.
What about our stasis units? We can slow the traffic and get across.
No dobra, no to mówi, że samochody się nie zatrzymują, nie zatrzymają za nic, chyba że jakoś użyjemy tego Statis Unit, czyli tego tutaj, bo to się nazywa Statis, czy tam, żeby spowolnić ten ruch, ale co ty robisz? Ale do cholery chodzi.
No dobra, użyj tego jakoś.
No, spróbowałem.
Nic się nie zmieniło?
Nie. I o co chodzi do cholery? Może w czerwo-, że czerw-,
Nie podchodź za blisko.
O! Widzisz?
Coś się stało.
No, ja wiem, ja ci zaraz powiem, co zrobiłem. <clears throat> Popatrzyłem się na, czer-, na czerwone światło. I, i kliknąłem, użyłem tego statisu.
No i ty, tylko do tego?
No, no, no.
Aha, no dobra.
A tutaj się, tutaj jest recharge. Aha, tutaj się, nie. Ładuje się tu, czy co? Nie wiem, nie wiem, Mateusz. <clears throat> Kliknąłem, wiesz, wyce-, wycelowałem na czerwone...
Ja też coś nie kliknąłem, więc może akurat...
Nie, ja na czerwone światło wycelowałem.
Może jakby jednocześnie... Z... No ale my wiesz, aha dobra, okej, okej, dobra. Idziemy po drabinie do góry.
O kurde.
Oj, o shit. Tu są wrogowie. Na dole chyba.
Co? Za nami?
No.
Pff.
Tak.
Tyle się czasu z nimi bawiliśmy. Znaczy tam bawiliśmy i nagle teraz wrogowie przy... Ej, dobra.
No nie.
Tu jest od, do, do, e, otwarte. Chyba że tu musimy iść? Nie wiem.
Tu jest skrzyneczka, jakby co. Może tu też będziesz mógł wziąć.
No, coś tam mogę. Są kolejni. Chodź, idziemy dalej.
Aha, tędy, okej.
Tak, tak.
This is it. Come on. We need to get to the roof.
<laughs> Okay. Jak coś skopał to ciało. <laughs>
jeden, dwa, trzy. Dobra. Czyli tak też mogę zamieniać broń. No zmienię sobie na tą.